W naszym życiu jakąś rolę, czy pomaga nam w zabieganym i pełnym stresie czasie?
Powiedziałabym tak, że poezja tradycyjna, znaczy klasyczna, może tradycyjna nie jest odpowiednim razem, klasyczna, czyli ta jeszcze bardzo zbudowana na tych wszystkich formach i metrycznych, która była w przeszłości, poezja bardziej oniryczna, taka jak gdyby odcieleśniona, wyidealizowana, ta w dzisiejszych czasach faktycznie jest mało rozumiana, od niej środowisko odchodzi zarówno młode, jak i nawet już to średnie pokolenie, bo jest to tak troszeczkę w cudzysłowie jak dinozaur. Jest nie dzisiejsza i niestety w zagonionym dzisiejszym świecie bardzo mały odgłos zdobywa. Natomiast poezja, albo bym powiedziała literatura, która idzie jak gdyby, wychodzi na spotkanie problematyce dzisiejszych czasów, właśnie realizm terminalny, o którym będę mówić w drugiej części programu, jest jak gdyby bardziej zakotwiczony w problematyce dzisiejszych szalonych, zabieganych czasów. Jest to literatura bardzo bezpośrednia, bardzo szorstka, która nie używa jakichś takich sztucznych upiększeń, tych wyrażeń retorycznych, metafor niesamowicie w ogóle wysublimowanych, które porównują życie